Siemaneczko, ziomeczki, witam was w y, kolejnym odcinku z Minecrafta na modach, ale tym razem zmieniłem paczkę modów i y, no i postanowiłem, że będziemy grać na serwerze. A dlatego będziemy na- grać na serwerze, ponieważ ten serwer jest na modach. I y, no e, no gramy. Y, bo patrzcie, tamta paczka mi się znudziła, a no. Y, a no, tu jest taka super paczka modów y, i nie ma moda o respawn, więc jest fajnie, bo nie, y, nie zginiemy tak łatwo. I poza tym gramy na serwerze, więc pomyślałam sobie, o super, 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 y, że, bo patrzcie, ja jestem chyba, y, no niedawno, y, ten, y, jeden dzień temu powstał ten serwer i czekaj, y, y, co to jest? Rubin. Ruby Slippers. No jak to rubiny nie da się z nic zrobić. Ale dobra, to sobie pozbieramy i tak. Y, dlatego właśnie, że jestem no, pierwszą, nie do końca pierwszą, ale jestem taką, no, przed chwilą serwer jakby został włączony, więc sobie weszłem, dlatego takie jakby surowce mogą być, może być dużo surowców niewykopanych, y, bo nie, nie było jeszcze dużo graczy na serwerze, dlatego gramy. I no, a i właśnie, skoro nie ma mobków, są, są chyba tylko takie zwyczajne mobki minecraftowe, no to pomyślałem sobie, że będziemy walczyć z graczami, a nie z mobkami. Tylko, że... Wow. Te shadery nic nie widać. No patrzcie, tu są shadery i ten mod taki, nie pamiętam jak on się nazywał. Patrzcie, tu gdzie jest pasek głodu. Takie błyskawice jakby wylatują. Tu jest taki mod. I no. Au! Znaczy, no to nie bolało. A do góry. Dobra. Sobie płyniemy do góry. Lol. Lol. Ruszać się nie mogłem, no. Leć. Aha, jabłko mam, to spoko. Hmm. E, lol? Ty, widzicie jak ja to jem? To ja dostawałam więcej tych. No kurde, czy ja tam kiedykolwiek dopłynę? Może zrobię krótkie cięcie i się zobaczymy na górze. Dobra, jestem. Yy, tylko czekajcie, bo tu jest... No.
Aha, i jeszcze ta, jeszcze jedno powiem, ta paczka jest mod, modów, paczka ta jest <laughs> lepsza, ponieważ y, była też inna paczka modów, ale na niej było takie coś, taki bardzo głupi mod, który mi się nie podobał, że na przykład kręci mi się w głowie czy coś, że mogę mieć gorączkę, no taki mod. I on był głupi. A, te, a teraz tego moda nie ma, więc jest lepiej. Ale ja chyba tam wrócę jeszcze. Żelazne buty mam. Oczywiście to jest, to są strykowe i to. Dlatego wiecie. A zbieram to, bo z tego będzie można zrobić takie fajne te. Dlatego to zbieram. Kości możemy sobie jeszcze pozbierać. W ogóle dzisiejszy dzień spędzimy na dungeonach i kopalniach, cave'ach czy coś takiego. Widzieliście? Niebieskim się to pokazywało. Nie wiem. Dobra, tam jest żelazo, jeszcze pozbierajmy. Nie lubimy. Czekajcie, to ja sprawdzę może coś. O, tu jest żelazo. Yy, ten. Yy. Ordy. Dużo jest tu mieczy, ale jakiś koralowy stone sword. A patrzcie, to jest też fajne, bo są te esence coś. O, sword fern. Jest dziwne. Double claw sword. Skety. A właśnie, jak będziemy mieć ten te złoto i patyk, to możemy jeszcze glowstone'a i wtedy będzie, jak zrobimy sobie takie dwa miecze, to zrobimy tak. Będziemy mieć taki mieczek, co zadaje trzydzieści cztery H P. To jest spoko. Ale ten. A tutaj może wpiszę. Ord. Nie, mało w sumie mieczy, ale... Lorate. To co za miecze są? Shandy, no. Spoko, ale... Kurde. Sap, safirowy. Safir tu jest. Y, Rosit. Shadow. Hmm. Rosita będziemy zbierać. Lodestone. Też możemy zbierać. Emberstone. Krystale. Coś tam. Jak to zrobić? Coralstone. No to będziemy zbierać. Jeszcze tego nie. To, to będziemy też zbierać, ale dobra. Kopiemy. Bo zanudzam. Czyp, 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 czyp. O, tak.
I idziemy jeszcze tam po... Tam było żelazo i tu jest. Co to jest? A, po pokażę wam też jeszcze coś, albo nie wiem. Kurde. Bo patrz, albo pójdziemy na górę i wam pokażę. Mm. O. Okej. O, tu jest ten. A właśnie mam shadery. Okej. To wykopmy sobie to. I idziemy na górę. A mogę zjeść jabłka? Myślałam, że nie. A może tak? Nie. W ogóle ten walnut wy wypadł mi y, chyba z tego. No po prostu tak sobie wypadł. Aha, bo to są shadery i widzicie te kółka na ekranie? Takie? To jest od shaderów. Spoko shadery. No dobra. Bo patrzcie, tutaj jest ten. Cyk, cyk. Tyle shaderów. Shaderów, że, że się w głowie nie mieści. Ale... A, e, super shaders. Lol. Dobra, ale ja sobie używam tych shaderów O T. Mm, mi się podobają. Yy, no. Okej, wyżej, wyżej. I zaraz wam to pokażę. Bo tu, tu jest taki jakby realistyczny mod. Widzicie? Okrągłe drewno. Czekajcie, pokażę wam przy słońcu, bo to może być trochę niewyraźne. A, i tu jeszcze jest Treecapitator. Mm. Patrzcie, teraz wygląda sobie normalnie. Ale teraz? O, widzicie? Tak, takie czary mary. Okej. Zrobimy sobie jeszcze coś. Aha, piecyk. Przepalimy tu, zrobimy sobie jeszcze małą chatkę gdzieś w, w, może... Co to jest? A, nie, nie biorę tego. Fargent, coś tam, nie chcę tego, skąd ja to mam? Jakieś syfy. Um, hmm. Chodźmy może tam. Tam się zamieszkamy. W tamtej górce. Hmm. A właśnie, widzicie te pioruny nad y, tym głodem? O, te pioruny. Czekajcie, bo tu gdzieś się ustawiało w opcjach. Nie wiem, dobra. Y, w ogóle to zrobimy sobie teraz chatkę, domek i y, kończę odcinek. Szybko, taki krótki odcineczek, ale wystarczy. No tak, tutaj się zamieszkamy. Takie wejście bym mógł zrobić, ale to zaraz. Tutaj. O. Mamy E. Set home musi być.
To jeszcze działkę sobie zrobię. I okej, będzie. Oczywiście nie będę tu mieszkać, będę mieszkać gdzieś indziej chyba, co nie? Może się wkopię w dół i tu będzie taka moja działka, ale na razie to tu nie będę mieszkać. To jest taki tymczasowy domek. Może tu zostanę, może nie. Um. Poprawimy sobie szybko jeszcze podłogę, oczywiście, żeby było ładnie. Okej, tak, zróbmy. Tak. Jeszcze tarczę musimy postawić. I będzie ok. Czekajcie, tu. O. Jeszcze tutaj wykopię. Tak. I to by było na tyle. O. A co jest? Blok. Nie no, naprawdę, naprawdę tarczę muszę postawić. Yy, to jest ciemno. Okej, tutaj torcza. Ach, to jest ten. Yy, Dynamic Light. Aha, to może zróbmy tak, podwójnie w dół. Mm. To będzie tak bardziej... Yy, tego torcza zaraz zniszczymy. Tak? Nie, dobra. Mm. Tak, bo tu jest ten. W górę. Patrzcie. Oj, to, to wtedy bym uderzał głową o sufit. I by było źle. Tak. A tak jest dobrze. Hmm. Tutaj muszę to wziąć. Czekajcie, tak. Tutaj zaraz to... Drewna nie wystarczyło, wiedziałem. Tylko tu mam set home, to sobie zetnę. Okej. No więc to by było na tyle w tym odcinku. No, tutaj trochę już sam dokończyłem, później to jeszcze dokończę poza odcinkiem. No więc to by było na tyle w tym odcinku. Krótki, fajny, mam nadzieję. No i no więc to by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia. Cześć!